Słyszeliśmy dzisiaj, jak Bóg Ojciec powiedział o Jezusie: Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Jezus jest umiłowanym Synem Ojca. To jest prawda, która jest dla nas bardzo istotna, bo jak uczy nas święty Paweł w swoich listach, każdy z nas właśnie przez sakrament chrztu staje się przybranym dzieckiem Bożym. I myślę, że możemy spokojnie powiedzieć, że każdy z nas staje się umiłowanym dzieckiem Bożym. Dlaczego tak możemy powiedzieć? Bo Pan Bóg kocha nas. Pan Bóg kocha nas niezależnie od tego, jakie jest nasze postępowanie. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy, jak prorok Izajasz w imieniu Boga poucza nas, że Bóg jest hojny w przebaczaniu, że Bóg tego, który się nawróci, przyjmuje, że zmiłuje się nad nim. A więc Pan Bóg jest w stanie nas przyjąć, nawet jeżeli gdzieś tam od Niego po drodze odejdziemy, Bóg na nas czeka, chce nas dotknąć swoją miłością, bo Jego miłość jest niezależna od naszego postępowania. On nas kocha dlatego, że jesteśmy. I nic więcej nie trzeba, żeby Pan Bóg nas kochał. Pan Bóg nas ukochał. To może być dla nas momentami trudne do przyjęcia, bo my tak do końca nie potrafimy kochać. Nasza miłość zawsze jakoś mniej lub bardziej jest interesowna. Oczekujemy od tych, których kochamy, żeby na naszą miłość odpowiedzieli swoją miłością. Żeby w jakiś sposób, byśmy powiedzieli, zapracowali na tę naszą miłość. Oczywiście są takie momenty, kiedy nam się udaje kochać na wzór miłości Pana Boga, kiedy kochamy bezinteresownie. Ale gdzieś tam w tle najczęściej jest ta nasza interesowność. Ale Pan Bóg dzisiaj mówi o sobie, że On, że Jego drogi nie są naszymi drogami, Jego myśli nie są naszymi myślami. Dlatego możemy być pewni, że Bóg jest w stanie nas kochać w każdej sytuacji. I Jego miłość do nas się nie kończy, nie zmienia. Ona zawsze jest maksymalna. Pan Bóg nas ukochał. I to jest radosna, dobra nowina, którą nam dzisiaj Pan Bóg chce przekazać, że jesteśmy Jego umiłowanymi dziećmi. Natomiast pytanie, czy może Pan Bóg o nas powiedzieć, tak jak to powiedział o Jezusie, że ma w nas upodobanie. Bo Bóg o Jezusie dzisiaj mówi, że Jezus jest Jego umiłowanym Synem, że ma w Nim upodobanie.
Co znaczy mieć w kimś upodobanie? Cieszyć się tą osobą, cieszyć się jej obecnością, cieszyć się jej życiem, postępowaniem. A więc w pewien sposób upodobanie zakłada nasze działanie, zakłada naszą postawę. W przypadku Jezusa, jak to nam pokazują właśnie teksty Nowego Testamentu, to upodobanie Boga w Nim na pewno bazuje na posłuszeństwie Jezusa. Na tym, że On w całym swoim życiu idzie za wolą swojego Ojca i spełnia to, co zostało mu powierzone. Słyszeliśmy w drugim czytaniu, jak święty Jan nam wyraźnie pokazywał, że naszym przejawem miłości do Boga jest przestrzeganie przykazań. I też powiedział takie fajne słowa, że przykazania nie są ciężkie, nie są trudne. My czasami tak mówimy, że Pan Bóg od nas tak wiele wymaga, że droga, którą nam pokazuje, jest taka trudna, taka ciężka. Nieprawda. Jeżeli żyjemy według przykazań, to na pewno jest łatwiejsza droga niż wtedy, gdy wchodzimy w grzech. Bo grzech tylko na początku jest miły i przyjemny, a potem bardzo utrudnia życie. Droga, którą Pan Bóg nam pokazuje, jest lepsza, łatwiejsza. Bóg daje nam takie wymagania, które jesteśmy w stanie unieść. Nigdy nie sprawi, żebyśmy stali coś ponad nasze siły, bo to jest wyraz Jego miłości. Natomiast na ile my na tę miłość Pana Boga odpowiadamy swoją miłością, by właśnie mógł się nami cieszyć, by mógł mieć w nas swoje upodobanie. Przed mszą z dziećmi tutaj pokazaliśmy gdzieś tam kilka elementów, które mogą być wyrazem naszej miłości do Pana Boga. Pomoc innym, modlitwa, udział w Eucharystii, posłuszeństwo rodzicom, zabawa w szkole i nauka też w szkole. A więc różne są sposoby, jak możemy właśnie okazywać miłość Panu Bogu przez to, jak żyjemy. I właśnie tego potrzeba, by tych przejawów miłości do Pana Boga było jak najwięcej. By dzięki temu Pan Bóg mógł mieć w nas swoje upodobanie. By nie tylko było tak, że On nas miłuje, ale że mógł się cieszyć naszą miłością, naszym postępowaniem. Troszczmy się o to, bo właśnie święto Chrztu Pańskiego jest taką zachętą do tego, byśmy przypomnieli sobie o tym, że jesteśmy Bożymi dziećmi. Tymi, które Bóg ukochał, umiłował, ale które, jak to dzieci, powinny być też posłuszne swojemu Ojcu, powinny okazywać swoją miłość swojemu Ojcu.
Pan Bóg nas do tego dzisiaj zaprasza. Chce, byśmy byli Jego umiłowanymi dziećmi, w których ma upodobanie. Uczmy się tego od Jezusa. On zawsze konsekwentnie szedł, szedł po tych drogach, które Ojciec dla Niego przygotował. Starajmy się również tak żyć, by w naszym życiu zawsze było wszystko zgodnie z tym, czego Pan Bóg od nas oczekuje. Jeżeli zbłądzimy, pamiętajmy, że Bóg jest hojny w przebaczaniu, że możemy do Niego zawsze wrócić, że On nas czeka, że On chce swoją miłością dalej nas obdarzać i przez swoją miłość nam pomóc wejść na drogę miłości, byśmy mogli na Jego miłość zawsze odpowiadać miłością, by tej miłości nigdy nie zabrakło w naszym życiu.